Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Madzia Przepiórkowska, Devitek, przyjęła moje zaproszenie do rozmowy na temat transformacji, której doznała i doznaje cały czas dzięki kursowi nauczycielskiemu Kundalini Jogi, ale nie tylko kursowi, również po prostu praktyce Kundalini Jogi. Witam Cię, Magda, bardzo Ci dziękuję za to, że przyjęłaś to zaproszenie.
Witam, witam. Również dziękuję bardzo. Cieszę się, że w ogóle mogę uczestniczyć w ogóle w tym naszym spotkaniu, więc jak najbardziej bardzo mi miło jest tutaj być i podzielić się swoim doświadczeniem.
Super. Wspaniale, mam nadzieję, że ludzie z tego skorzystają, żeby po prostu się wesprzeć, jakby mieć inspirację i tak dalej. Ja chciałam się Ciebie zapytać, jak to się stało, że w ogóle trafiłaś na ten kurs Kundalini Jogi?
To jest w ogóle bardzo ciekawa historia. A zaczęła się, kiedy przeprowadzałam się do Bydgoszczy, bo w ogóle mieszkam w Szczecinie, ale przeprowadzałam się do Bydgoszczy, trafiłam do szkoły tam jogi Mandali, gdzie w ogóle zapoznałam się z jogą Kundalini.
Mhm.
I kiedyś na warsztatach przyjechała Marta Brzeska, która tłumaczyła u was na kursie jogi Kundalini. I tak rozmawiałyśmy trochę na ten temat. I ona mówi, wiesz co? Jest kurs nauczycielski. I jak mi podesłała tę informację, to ja po prostu poczułam, że to jest coś, co ja chcę zrobić i jakoś mnie to wzywało. I skontaktowałam się wtedy akurat, odebrał telefon i Boże, odebraliście telefon i ja tak mówię tak, zrobię to dla siebie, żeby jakby może czegoś się więcej nauczyć dla siebie, bardziej rozwinąć tą wiedzę na temat jogi kundalini, ale podczas w ogóle tego kursu tyle rzeczy się zadziało wewnętrznie i też jakby odkryłam tą ścieżkę, że ja nie chcę tylko wszystkiego tego, czego się uczę, zostawić dla siebie, bo to jest tak cudowna praktyka i to, czego człowiek doświadcza, przeżywa, że aż nie można tego zostawić dla siebie. Więc po prostu gdzieś w połowie tego kursu jakby poczułam, bo to też nie stwierdziłam, tylko poczułam, że ja jednak tym nauczycielem chcę być i to po prostu robić. I już odkąd skończyłam kurs, od 3 miesięcy, zaraz będzie 4. miesiąc, uczę jogi kundalini już normalnie, regularnie, co tydzień mam swoich uczniów i bardzo mi to daje wielką satysfakcję i taką radość, że ja mogę się tym dzielić i też widzę, że ludziom to jakby jest potrzebne, nie? Więc powiem tak, to była taka droga niby dla siebie, a skończyła się, że jednak mimo wszystko dzielimy się innym tym, czego się nauczyliśmy, więc naprawdę To jest chyba jedna z moich najlepszych decyzji, którą podjęłam w życiu, żeby się zapisać na ten kurs.
Cudownie. Ja powiem szczerze, że ja też poszłam na kurs nauczycielski ze względu na swoją ścieżkę transformacji, a już też w trakcie kursu stało się zupełnie inaczej, zaczęłam uczyć i to tak jest. Ale rzeczywiście często podejmujemy decyzję właśnie, żeby to była nasza ścieżka po prostu takiego rozwoju. Bo jak praktykujemy ileś czasu kundalini jogę, to nagle okazuje się, że chcemy więcej. Chciałam Ci zadać pytanie, co Cię zainspirowało do tego kroku, ale to już chyba właściwie odpowiedziałaś, więc nie będziemy może <laughs> dalej tego kontynuować.
Tak, już się rozgadałam. No ja.
Powiedz mi, słuchaj, co Cię najbardziej zaskoczyło podczas tego całego procesu półrocznego, tej naszej nauki wspólnej?
No powiem Ci, że jest to bardzo intensywny kurs, ale też bardzo mocno pracuje się z samym sobą i zaczyna się tak naprawdę rozumieć siebie i to, co dzieje się w naszym życiu. Czasami obwiniamy coś, kogoś, czemu to nas spotyka, czemu to tak jest i tak dalej, i tak dalej, czemu to problemy. Chociaż ja staram się być zawsze pozytywna, ale i tak czasami są takie chwile. Po tym kursie, po praktykach, które robiliśmy, bo to głównie, wiadomo, wiedzę dostajemy dużą, potężną dawkę wiedzy, natomiast wszystko też opiera się na praktyce i na zadaniach domowych, w sensie robieniu codziennie praktyki, która naprawdę jest transformująca i zaczynamy rozumieć, że to nie jest to, co nas otacza, ale to my w środku mamy różnego rodzaju, bym powiedziała, gdzieś tam w podświadomości zakorzenione, zakopane różne emocje, wzorce, tak, emocje.
Wzorce.
Ja nie powiem, że traumy, bo traum to raczej myślę, że ja nie mam, ale różnego rodzaju emocje stłumione, wzorce, które są oczekiwane od innych, że my powinniśmy się tak zachować inaczej. I zaczynasz rozumieć, że to tak nie jest, że to jest to, co się dzieje na zewnątrz, tylko to, co tak naprawdę dzieje się w tobie, w środku ciebie. I to jest takie niesamowite, bo z uczestnika w tym wszystkim stajesz się obserwatorem i nabierasz dystansu do tego wszystkiego, łączą ci się te kropki, czemu to tak jest i zmienia ci się podejście do życia. I to jest naprawdę, uważam, że piękne, bo stajesz się, znowu wracasz do siebie, bo my to na pewno kiedyś byliśmy jak dzieci sobą samym, tylko całe ta nasze dorosłe życie i wszystko to, co nas otacza, no, te oczekiwania, wzorce i tak dalej, no Tak, powoduje, że jakby postępujemy tak, jak jest od nas oczekiwane, żebyśmy postępowali.
Bania.
I nie zawsze to jest zgodne z tym, co tak naprawdę my chcemy, czujemy, co jest nam potrzebne, a dokładnie, co nam w duszy gra, a tutaj jednak mimo wszystko jakby znajdujemy z powrotem siebie i to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, bo człowiek znajduje to, co tak naprawdę sprawia mu radość.
Co nam w duszy gra. <laughs> Dokładnie.
I powiem szczerze, że praktyka jogi, medytacje, które są jakby też częścią jako całości jogi kundalini, to jest naprawdę coś, co ja sobie nie wyobrażam teraz życia bez tego, które też pomaga mi jakby w codziennych może problemów, ale przetrwać i jest taką naprawdę trochę tak jak zastrzyk energii i w ogóle takiego pozytywnego myślenia, ale myślę, że też uczenie, co nie sądziłam, że tak może być, daje mi ogromną satysfakcję, w sensie taką, że ta energia, siedząc w grupie, praktykując, nawet moi uczestnicy mówią, im nas więcej, to jakoś tak inaczej jest taka energia i po prostu ta energia, która między nami się tworzy podczas tych ćwiczeń, medytacji i to, jak później osoby są naprawdę bardzo takie zadowolone, szczęśliwe i mówią, że im tego potrzeba, tak zatrzymać się, wyciszyć, to też jest takie piękne, więc generalnie no, daje to satysfakcję taką i człowiek czuje się taki trochę spełniony, przynajmniej ja mam takie uczucia, więc nigdy nie sądziłam, że będę nauczycielem tak naprawdę.
Tak, jeszcze. Tak, jeszcze jak masz świadomość, że pomagasz ludziom, że to ludziom daje po prostu takie ukojenie, to jest niesamowite, rzeczywiście fakt. Ja też mam, ja to lubię bardzo, też przyznam szczerze. Powiedz mi, czy miałaś jakieś trudne momenty w trakcie kursu, które na przykład z perspektywy czasu ci się wydały przełomowe?
To jest taki. Mhm. No tak, to nie można powiedzieć, że to było takie cały czas przeszło sobie bezboleśnie, w sensie w cudzysłowie bezboleśnie. No były takie momenty, bym powiedziała, załamania i takie mówię, Boże, co ja robię? Czy ja tak naprawdę, czy to jest coś dla mnie i czy w ogóle, czy ja jakby nadaję się w ogóle do tego, czy co ja sobie tam wymyśliłam? Ale jednak mimo wszystko później praktykując i cały czas uczęszczając na pewno co miesiąc na te zajęcia i ten po dwa tygodniowe pobyty, mimo wszystko jednak to jeszcze cię utwierdza w tym, że tak, jeszcze w międzyczasie też jakby ciało też przechodzi, myślę, swego rodzaju transformację i wychodzą różnego rodzaju rzeczy z ciała, w sensie tak, więc też różnie to bywa.
Na pewno.
No jest to jednak droga, która jest nieco, że tak, są i takie euforyczne jakby momenty, ale też chwile takiej wątpliwości. No i oczywiście ćwiczenia, krije, medytacje. Na początku, jak nie byłam jeszcze tak, powiedzmy, jeśli chodzi o ciało, wyćwiczona, albo może najgorsze było dla mnie trzymanie rąk do góry, ale to też wynika z tego, że mam jakby też chodzi o czakrę serca i w ogóle, więc to jest jakby jeden temat z moich do przepracowania. No to też jest jakby wyzwanie. Wiadomo, jak się praktykuje więcej, z czasem jest coraz łatwiej. Natomiast początki były nawet takie wyzwanie, ale generalnie warto było, bo wszystko, co później następuje, jest naprawdę warte wszystkiego generalnie.
No poza tym uzdrawiamy ciało, tak?
Dokładnie.
Uzdrawiamy duszę, różne rzeczy się dzieją i często są to bardzo przełomowe rzeczy w naszym życiu. Słuchaj, powiedz mi, jak ten kurs wpłynął na twoje życie osobiste, na przykład na relacje, na, nie wiem, codzienność?
No tak. Myślę, że inaczej na nie patrzę, inaczej jakby staram się zrozumieć, znaczy staram się, inaczej jakby spostrzegam innych, muszę tak powiedzieć. I jest mi łatwiej, bo mogę sobie też wytłumaczyć pewne rzeczy, czemu takie jest zachowanie, a nie inne, ale też jeżeli to nie dotyczy mnie za bardzo, to też trzymamy do tego dystans, ale też jestem bardziej może otwarta czasami na relacje. Tak w zależności od tego, z kim rezonuję, odpowiednio uczę się dostosowywać swoje jakby podejście, zachowanie, ale też jestem też, mi się wydaje, bardziej otwarta. No i w ogóle ta nasza grupa, którą mieliśmy, no to też bardzo się związała ze sobą, to był ten niesamowity czas.
No tak, to wyjątkową grupę stanowiliście rzeczywiście, to trzeba przyznać.
Tak. I myślę, że to jest też tak fajnie, ale w ogóle mam wrażenie też, że również im bardziej w tym jestem, tym więcej poznaję ludzi, którzy mają takie same jakby poglądy, podejście do życia i to jest jakby tak naprawdę trochę tak jak ten magnetyzm i prawo tego przyciągania, że przyciągamy tym, czym jakby to, co projektujemy, to po prostu przyciągamy.
Sami promieniejemy. Tak, tak.
I to też jest niesamowite, bo się dużo wspaniałych ludzi spotyka generalnie, więc to też myślę, że to też fajne.
Oczywiście, absolutnie, to nie ma o czym mówić, tak. Czy czujesz, że ten kurs był w ogóle początkiem czegoś wielkiego dla ciebie, czegoś nowego w twoim życiu?
No to był początek całej reszty następnych wydarzeń i myślę, że to się dopiero zaczyna. Już jestem, jak wiesz, Kasiu, zapisana u Was na Meditative Healing. Jutro, pojutrze jadę na kolejny weekend kurs właśnie Meditative Healingu. Jestem też zapisana na 21 poziomów medytacji z Sadaną, więc ja jakby To był początek, który myślę, że jeszcze trochę będzie trwało, bo to pewnie nie pierwszy i nie ostatnie kursy, na które się zapisałam, bo to jest tak, że w miarę jedzenia rośnie apetyt i im bardziej człowiek się w to wgłębia, praktykuje i doświadcza, przynajmniej w moim przypadku, tym bardziej jest taki chcę wiedzieć, znaczy chcę wiedzieć.
Tak. Głód wiedzy, <laughs> doświadczanie.
Tak, dokładnie, bo to jest takie fascynujące i po prostu, i też na przykład, czy tutaj joga kundalini, czy uzdrawianie poprzez medytację, możemy pomagać innym, w sensie pokazać im tą drogę, jak można w tym dzisiejszym szalonym świecie tej ery wodnika, gdzie mamy tyle informacji, które nas otaczają i tych wszystkich oczekiwań, wyzwań, dokładnie, możemy na chwilę się zatrzymać i po prostu usiąść i coś dla siebie zrobić.
Tyle wyzwań.
Zatrzymać się i poczuć się sobą i zapomnieć o tym wszystkim, co nas otacza, chociaż na parę minut, nie wiem, na godzinkę czy półtorej godzinki. Więc tak, to jest dopiero początek długiej drogi, mi się wydaje.
Tak, ale też generalnie mam takie wrażenie, że nawet jak już jesteśmy nauczycielami, to wciąż całe życie będziemy uczniami i cały czas się czegoś uczymy nowego.
Oczywiście, ja myślę, że to jest tak, że nie ma końca i ciągle życie daje nam kolejne lekcje, a to jest też tak, jak się im dalej się idzie, to kolejne drzwi się otwierają, kolejne tematy i to jakby jest, mam wrażenie, taka, im, jak się mówi, im głębiej w las, tym więcej drzew, ale to akurat w takim pozytywnym znaczeniu, że dużo więcej wiedzy, no, głównie to doświadczania też, bo to jest jakby.
No, dokładnie. Ale też myślę, że otwarcie się na taką pełnię siebie, żeby po prostu czuć szczęście, a nie ciągle się umartwiać, że cały czas coś mi nie wychodzi i tak dalej.
Tak, tak.
Po prostu jesteśmy w takim spełnieniu i to jest najważniejsze. Powiem szczerze, dla mnie to jest idealna rzecz, że po prostu możemy czuć to, że coś robimy, to jest to, że to jest ta nasza ścieżka właśnie.
No dokładnie, a nawet jeżeli coś nie wychodzi, to znaczy, że pewnie taki jest ten moment, ale bo nie wychodzi, ale my wiemy, że sobie z tym poradzimy, bo po to jakby się nam te rzeczy zdarzają, bo tak, no tak jest to zrobione, że jednak mimo wszystko nie zdarzałyby się, gdybyśmy sobie nie umieli z nimi poradzić albo nie mogli z nimi poradzić, więc to też jest jakby część tego naszego doświadczenia życiowego i tej naszej ścieżki, którą idziemy, więc myślę, że jak się bardziej może tak, może pogodzi albo z innej strony na to spojrzy, to wtedy to się staje takie łatwiejsze, nie?
Tak. Zaufaniu.
Że w naszej głowie, no.
Oczywiście, a poza tym przychodzą takie, wiesz, czasami nieoczekiwane rzeczy, nie wiem, nieoczekiwane możliwości, że w życiu byś nie pomyślała, że to się może zdarzyć.
Dokładnie. Czasami trzeba coś puścić i samo rozwiązanie przyjdzie. Nie jest to łatwe, bo to też jest, ja Wiecie, to dopiero początek, więc ja też się jakby zaczynam tą drogę, natomiast już zauważam, że jak się coś czasami puści, to rozwiązanie przychodzi samo i nie ma co się tam, myślę, nakręcać, nie?
Przyjdzie, tak. Tak, absolutnie.
Bo to my się sami nakręcamy też w głowie.
Dokładnie. Słuchaj, czy chciałabyś coś powiedzieć w ogóle ludziom, osobie, która na przykład myśli o kursie, ale się jeszcze waha, a może masz jakieś przesłanie dla kogoś, czy może mogłabyś coś jakieś zdanie, które, nie wiem, zainspirowałoby kogoś do tej ścieżki?
Ja myślę, że tak jak już wspomniałam raz, to jest jakby jedna z najlepszych decyzji, które wydaje mi się podjęłam w życiu, która zmieniła dużą część mojego jakby życia w tym momencie, na lepsze na pewno. I to jest jakby potężna, ten cały kurs i wszystko to, czego się doświadcza i medytacje, kriję, medytacje, jakby pomaga poznać samego siebie. I ja myślę, że to jest taka transformacja i droga do wnętrza siebie. I jakby pójdziemy tą drogą i znajdziemy siebie, to myślę czasami, czy czasami, myślę, że jakby celem tego jest to, że wychodzi na wierzch to, co możemy robić, co tak naprawdę będzie nam sprawiało przyjemność, dawało radość, szczęście w życiu i może nam jakby zmienić życie, bo w końcu zrozumiemy, co tak naprawdę jest celem dla nas w tym życiu. I myślę, że chyba tyle.
Dokładnie. Dokładnie, a jeszcze tak, a jeszcze dodam, że Magda jest naprawdę twardo stąpającą osobą po ziemi, pracuje w korpo <laughs> i tak naprawdę to nie jest tak, że to jest takie gadanie, wiecie, w chmurach, z głową w chmurach, tylko to jest wszystko po prostu jakby dodatkowo do normalnego życia, pracy we wspaniałej firmie i tak dalej, i tak dalej.
Albo aż tyle.
Także można to pogodzić. Może z czasem to się zmieni, nie wiem.
To nie jest łatwe, tak, z racji,
Wiem, też pracowałam w korpo.
więc tak jak Kasia mówi, ja pracuję, jak to się na pełny etat, wiecie, jak to się pracuje w korporacjach i jeszcze w dodatku w logistyce, więc pracuję normalnie i do tego jeszcze zajmuję się jogą i nie tylko, ale szczerze, bardzo mi to pomogło w mojej pracy, nabrać dystansu do różnych rzeczy, nie stresować się i nie napędzać się jak ten chomiczek w takim, wiecie, kółeczku i tak dalej, trochę inaczej podchodzić do pewnych rzeczy.
Dokładnie.
I co? I już myślę, że bez tej części duchowo, jogowo, medytacyjnej i ciężko mi byłoby sobie poradzić z pracą, uważam. Więc jakby to jest tak, jak normalny, zwykły człowiek pracuje, a do tego jeszcze może coś więcej robić, żeby móc to fajnie pogodzić i trochę lepiej i łatwiej w tym życiu było, więc myślę, że tak, to jest też Dobre rozwiązanie dla tych, którzy <laughs> pracują w korporacji.
Dokładnie. Super. Wspaniale. No tak, oczywiście, wiadomo. Także Magda, bardzo, bardzo Ci dziękuję, że się podzieliłaś tym swoim doświadczeniem. Mam nadzieję, że to będzie inspiracją dla osób, które gdzieś chcą wkroczyć na tą ścieżkę bardziej. No i co? I życzę Ci wspaniałego życia w spełnieniu i w przepływie. <laughs>
Dziękuję bardzo. Ja też już dziękuję za zaproszenie mnie i że mogłam się podzielić tym i naprawdę zachęcam, jeżeli się zastanawiacie nad tym, czy wziąć udział w tym kursie, to weźcie, bo zobaczycie, że później jest więcej z tego benefitów, korzyści i te wątpliwości mogą być bardzo szybko rozwiane. Więc jeszcze raz tak, dokładnie.
Czasami trzeba podjąć ten krok.
Czasami trudno, ale czasami trzeba, jak ktoś mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, ale myślę, że warto.
To ryzyko. Tak.
Dziękuję ślicznie również za spotkanie.
Warto. Dzięki, Madziu, bardzo. Dzięki, Satnam.
Dzięki.